Wszystkim witam was w Vlogmasie dwunastym. Oh yeah! Dobra, widzowie, zaczynamy od kalendarza adwentowych, a najpierw ocenić moja outfit od jeden do dziesięciu. Mam opaskę mm, z Reniferem znowu. Mam na razie taką. A, a może widzowie chcecie, żebym zmieniała? To w sumie dobry pomysł zmieniać. Mm, bo ja na razie miałam takie kolorowe miałam. A w sumie wiecie, wiecie, mam jeszcze taką różową, różową opaskę. Mm. Wiem, jutro będę dekorować choinkę. To jutro. To jutro będę, no, będę, jutro spróbuję opaskę różową założyć. Dobra, sobie ocenić moją opaskę reniferową od jeden do dziesięciu. Mm, czyli, no tak. Moją bluzkę ocenić od dziesięciu z Pusheenem, taka w paski. W sensie od jeden do dziesięciu taką bluzę, bo są taka trochę Harry'ego Pottera, jak widzicie. Moje spodnie ocenicie od jeden do dziesięciu. Skarpetki od jeden do dziesięciu. No i ocenicie mnie całą od jeden do dziesięciu. Dobra, teraz, teraz, mm, teraz co kalendarz adwentowy? A no tak. Poczekajcie. Co mamy w kalendarzu adwentowym? Mamy Gerbita! Gerbit! Czy jakoś tak. To jest taki lew, to jest Gerbit. Ja jeszcze go nie miałam i to było w numerze yy, dwunastym. Wiem, że dziś jest osiemnasty dzień, ale ja idę, no to no, ja do tego, ja w tamtym tygodniu nie robiłam vlogmasów, wiecie o tym? No i jakoś wyszło, że nie. No i jakoś, um, no jakoś w tym roku, i jakoś w tym, jakoś w tym tygodniu robiłam codziennie, no to, no to jakoś, no, no po prostu nie szłam, no po prostu codziennie nie robiłam filmików. No i dlatego może, mm, może dlatego, e, no, e, no. Ale no, wiecie, że to jest Vlogmas dwunasty, pokazałam na początku. A, jeszcze w żeby minęło grę, dużo łapki w górę, subskrypcję, dzwoneczku, jeszcze dużo komentowania, wyświetlowania i za dzwoneczkowania, no i chyba już. Nap napiszę, um, y, no te, y, no. Napiszcie co ma na głowę. A, to jest chyba takie, takie coś, żeby tak trzymać Gerbita. Napiszcie w komentarzu, to znaczy Gerbita, napiszcie w komentarzu mi. I, i to jest chyba lew, jak wiem. Nie lew, chyba lew albo tygrys, a nie, ale chyba tygrys. To jest i na imię Gerbit. Napiszcie, czy, czy, czy zgadzam, czy to Gerbit, czy kto napisze w komentarzu. Tak wygląda, pokażę wam z bliska, a to z daleka. To z bliska, daleka, napiszcie, jak bardziej widzicie, czy z daleka, czy z bliska. A chyba z bliska. Ja i światło się odbija, a tu nie chyba. Nawet tutaj i tu, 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 nie. Dobra.
No i tak. I to do mojej rodzinki, rodzinki, jak to się nazywa, rodzinki takiej... Chyba Demon Hunter, chyba Demon Hunterowe. <laughs> Wiecie co? I wiecie co? Mój tata znowu zjadł. No, dziś był numer dwunasty, zobaczcie. To jest numer dwunasty. I to widzicie numer dwunasty. I zobaczcie, pustek. Wiecie czemu jest puste? Haribo? No bo mój tata zjadł. Naprawdę. Zjadł. Wczoraj zjadł i dziś zjadł. A to ma być dla mnie. No ale niektóre już mam stąd tutaj. No i to trochę w sumie nie fajnie, że to zrobił. Naprawdę. Ja nie wiedziałam, że tak zrobi. Myślałam, że to jest dla mnie, a nie będzie ode mnie. Bierzemy tego torby słodyczy. Nie wiem, czy widzicie, ale... O, widzicie? Widzicie tak, tak, taką mi jakby od... Nie wiem, czy widzicie. O to mi torbę, o to mi chodzi torbę, taką kolorową, jak widzicie. I wiecie to? Ona ze słodyczami, on, on jej nie jadł. Znaczy jadł w październiku, jak on to przyniósł jeszcze przed świętami, a przed jeszcze przed grudniem, on już tam zajrzał e, w październiku. A wtedy jeszcze nie mógł, a teraz już może. I teraz tylko mi z kalendarzem to tak je. To nie miłe. Napiszcie do mojego taty, mm, minkę złą dajcie, albo, mm, albo, albo minkę złą, albo że chcecie, że, że nie lubicie mojego taty. Napiszcie to ja mu. To ja przeczytam i, i dla mnie, dla was serduszko. Napiszcie go to serduszko, wiecie. Nie po prostu mam przypnienie. Ja zadam wam serduszko i już. No. A dziś powiedziałam, że jak już dniu zrobię porządki, no to dziś w piątek, to się to zrobimy. To chodź, pokażę moje świąteczne rzeczy, jaką mam tutaj na głowie. Zobaczcie, na przykład tu mam takie krzesełko, nie wiem, czy widzicie. Mam takie krzesełko, jak widzicie. I tu mam takie rzeczy. I to jest taka, to jest mój sweter świąteczny, jak widzicie. Właśnie, o ten to jest sweter świąteczny. I tu mam też inne bluzy, jak widzicie. Tu mam taki straszny bałagan, zobaczcie. Ja mam straszny bałagan, ale to jest ta. I mama mi kupiła przedwczoraj, czy tam, znaczy nie, chyba wtorek. Wtedy mieliśmy jasełka i jest taka, taka, taki fajny sweter, który miałam jego raz, czy tam, no właśnie, taki fajny, biały, białutki, chyba miałam jego na filmie, ale nie wiem. Taki, taki mięciutki. Mięciutki bardzo jest. I no.
O, dobra. Widzicie jego? Dobra, teraz y, wam... Oj, zobaczcie. Nie umiem porządki w szafie. O, te, o takie uszy mi chodziło. A teraz naprawdę robimy porządki w szafie. Właśnie wam pokazuję, nie wiem, czy to jest jakby porządki w szafie, czy jakby pokazywanie świątecznych ubrań. Wiecie, tym jesteśmy teraz w mojej szafie. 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 A może wszystko się zrozumie, to czarne się trochę w szafie, to trochę będzie dziwnie i jeszcze. Ale zobaczcie, widzicie? To jest taka, mm, to jest taka, nie wiem, czy widzicie, bo jest za ciemno, zobaczcie. O, widzicie, to jest taka, nie wiem, czy jest chyba, o, widzicie, tam czerwoną? O, pokażę wam. To, właśnie to, co ja ręką robię, patrzcie. Ta, ta, o tamta, o ta, czerwona, czyli że mi o, o tą, oj, spadło, poczekajcie, to jest właśnie, mm, w sumie, mm, właśnie to jest moja sukienka, jako Boże nie, no, ją miałam, wiecie co, ją miałam na Wigilii klasowej, chyba też miałam na wujków, na święto ją miała. No, ona tak się prezentuje, oceniamy od jeden do dziesięciu. W tym roku jakoś mam znowu jakoś mało rzeczy. Złożymy jakoś o tak, a to będzie o tak. Mam jeszcze o taką. Mm, o taką mam jeszcze. Mm, taką fajną, chyba ją, chyba ją miałam, też miałam chyba ją na święto, ale nie jestem pewna. I taka fajna jest. Taka jakby szurająca, ale taka bardzo fajna. Taka, uuu, taka fajna, fajna, naprawdę. Mm, jeszcze co bym mogła tu jeszcze by mieć? Mm, co jeszcze mam? Mam jeszcze taki, taki, taki sweterek, taki jakby bluza sweterkowa, którą jeszcze na filmie nie miałam, a może będzie. Zobaczcie, o tak, oceniam od jeden do dziesięciu. A, zapomniałam. Jeszcze ocencie tą sukienkę od jeden do dziesięciu, ocencie tu w komentarzu. No to przód, to teraz to tył. No i to jest w sumie sto dwadzieścia dwa, ale no chyba już nie mogę takiego rozmiaru. Mogę jedynie sto trzydzieści cztery albo sto czterdzieści. Mama bo mi mówiła, że do końca tego roku mogę mieć sto trzydzieści cztery, a potem sto czterdzieści. Dodamy sto trzydzieści cztery i ocenicie tą bluzę z myszką mini, czy tam sweter i też taka fajna i mięciutka. Ocenicie tu w komentarzu od jeden do dziesięciu, tu był przód i tył. Napiszcie tu w komentarzu.
No jakby już moja trzecia rzecz świąteczna, taka no, świąteczna i czerwona. Jak coś jest czerwonego świątecznego, to to, to się liczy, a jak same czerwone, no to też liczy, a jak same świąteczne, no to też się liczy jako świąteczna. Mm. Miałem takie już rzeczy, to jest na pewno świąteczne, jak sobie sobie takie porządki robię. Ale czemu to jest taka skarpeta? No nie wiem w sumie. Tu jak co swoich szafa rodziców, ale mm, to akurat włożę, bo, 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 tutaj byłem. Nie, czekajcie. Mm. Mm. Widzicie? To jest ich. Moja ich. Oceniam od jeden do dziesięciu szafą. To się przez. No dobra, widzowie, e, zobaczmy, coś jeszcze mam świątecznego. Mm. O, świątecznego. Mam jeszcze taki sweterek. Nie wiem, czy jest taki typowo świąteczny, ale napiszcie w komentarzu. Trochę tak jakby takie śnieżynki czy tam gwiazdy są i takie fajne wzory. Mogę go zaliczyć jako, jako świąteczny. Uznajmy, że to jest moja czwarta rzecz. Napiszcie, czy to świąteczne, czy nie, ale ja i tak uznam jako czwarta rzecz. Napiszcie w komentarzu, czy to jest, czy nie. jeden do dziesięć. Mhm. Mm. Jeszcze mm, tylko piąta rzecz to będzie taki czerwony sweter. To już jest trochę taki słaby, ale też może i fajny. Ale nie, nie zakładać nie można bluza. Ale ocenić od jeden do dziesięciu. To będzie przód i tył. Napiszcie w komentarzu. Mm. trzy, cztery, pięć. Mam już pięć rzeczy świątecznych. O. O, o, o. Jako, jako, jako szósta rzecz, nie wiem, czy taka świąteczna, ale jest ma czerwoną. Ja mam, że takie czerwone rzeczy, takie świąteczne doceniam. To jest moja szósta rzecz, to jest taka od jeden do dziesięciu, to jest taka spódniczka, d, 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 jeden do dziesięciu. Taka, no, niech będzie. <laughs> Moja szósta rzecz, o, jako, nie wiem, czy taka świąteczna rzecz, ale takie, takie fajne bolero na zimę mam, takie jest fajne z misiem. Zobaczcie, z misiem. Że, że wam ja to pokażę, że jest coś takiego i no. Mm. Nie wiem, czy się uda w sumie. Ale zobaczcie. I czekaj, to uszy zdejmę. I mam, mam takie coś, że, że jest coś takiego. I już jestem misiem, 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 la la. Ocencie mnie od jeden do dziesięciu. Zobaczcie moją, moje takie bluzę prędko, takie od jeden do dziesięciu. Taki to jest przód, a to jest tył. Dobra. Mm. A chcecie do dziesięciu? Jeszcze nie chcecie? To w komentarzu. O, i to jest takie coś, tak się prezentuje tego. No to dobra. Ojej. Nie, to to. Jak tu tak zrobić? Fajnie. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Czekajcie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Fajnie, że się pokazałam wam siedem rzeczy. Ogólnie widzowie, mam w sumie tych rzeczy mam więcej. Mam ogólnie siedem rzeczy, znaczy siedem, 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 czyli jak six, seven, six, seven, six, seven. Będzie to Sofia? A w ogóle mam więcej rzeczy. Widzieliście, że na początku na Vlogmasach miałam ubrania świąteczne rzeczy. Dziś wam pokazałam, ale dużo nosiłam takich rzeczy i mam je, mm, wiesz, mam je tam, czyli mam je na, no, One są już zużyte. Znaczy, znaczy można je nosić, o to chodzi. Można nosić, tylko trzeba uprać. O, uprać. Trzeba, no, bo nie mogę tego mieć, no, no, mogę tego mieć cały czas. Trzeba to, trzeba do, do pralki, żeby, no, ale moja mama nie ma tego na to czasu, a tata tego nie robi. Znaczy, sobie bierze swoje tam ubrania, ale to rzadko. Swoje koszulki do pracy. Mm. No, ja już chyba będę się kończyła. Nie wiem, czy tu, w tej okoliczności, czy przy biurku. I ja w sumie nie wiem, jaką miniaturkę. Wiem, jaka będzie miniaturka, bo się nie zaczęłam, ale może wiem, jaka będzie. Wiecie, jaka sobie? Że będę tu. Zobaczcie, że otworzę, <clears throat> otworzę to szafę i to będą, i to będzie moja miniaturka. No fajna, spoko, fajna. I no, ja już chyba się będę z wami kończyć tu. Ale chyba pójdę do biurka. Jak widzicie moją moją rzecz, moją szafę od jeden do dziesięć. Moje bluszcze. A jeden do dziesięć to ja już idę do biurka. I nie wiem, co dalej robić, no i chyba nie mam tak tyle niespodzianek, bo już to już, jest już dwunasty. Nawet wam pokazałam najpierw. No, a w komentarzu ogólnie możecie dać ubranie, bo to znaczy, że ubrania, że wam pokazywałam ogólnie też, że ubrania to nie są takie jakby porządki w szafie, tylko ubranie świąteczne. Tutaj jakieś ubranie, to wiemy, że jakieś ubranie chodzi, czyli jak w tym odcinku. Dobra, muszę już kończyć to. Pa wszystkim, przypominam wam o łapkę w górę, dużo łapek w górę, super subskrypcji dużo, dużo dzwoneczkowania, komentowania i i i i i i dzwoneczkowania. Pa widzowie wszystkim!